Witam. Dzień dobry w dzisiejszym podcaście Kromka. Proszę, Aru, zaprezentuj nam dzisiejsze tematy.
Więc zacznijmy od pierwszego tematu dzisiejszego podcastu. Są to katakumby w Paryżu. Więc Michael, co sądzisz o katakumbach w Paryżu?
No, jest bardzo wiele rzeczy, które mi w tym momencie przychodzą do głowy. Na przykład Jarek Mergner, chłopak do wzięcia.
Czy myślisz, że jakby ja mam teorię, że w katakumbach w Paryżu mieszka Jarek Mergner od chłopaków do wzięcia crew?
O kurczę, no jakby poznałem kilka osób, które twierdziły podobnie. I jednak ja się nie zgodzę z tym.
Czemu?
Ponieważ katakumby w Paryżu, jak wiemy, są w Hiszpanii. I
No.
to jest niemożliwe, aby Jarek Mergner, chłopaki do wzięcia, tam mieszkał, ponieważ Jarek Mergner mieszka w Hrubieszowie. A Hrubieszów jest gdzie indziej. Ogólnie.
No dobra, ale ja uważam, że Jarek Mergner z chłopaków do wzięcia mieszka w katakumbach w Paryżu, które są w Hiszpanii, ponieważ jeśli puścisz jego jedno z ostatnich nagrań od tyłu, to on tam mówi: mieszkam w katakumbach w Paryżu w Hiszpanii. A powiedz mi lepiej, czy jakbyś mieszkał też w katakumbach w Paryżu, czy chciałbyś mieć wspólne łóżko z Jarkiem Mergnerem?
O, to zależy, jeśli mama mu Adidasy umyła.
<laughs>
Bo ogólnie... <laughs> Bo ogólnie ja mam fetysz umytych Adidasów.
Okej, jak gdybyś nie miał Nike.
Oczywiście, jak wiemy, w Polsce... No to też, ponieważ jak wiemy, Adidas to jest typ buta. Ja na przykład mam dwie pary Adidasów. Tylko dwie, ponieważ jedne są w praniu.
Ja ogólnie nie mam pary, ale mam buta.
<laughs>
Okej, już że możemy przejść do następnego tematu, jakim jest moje miasto to Białystok.
To nieprawda, moim miastem jest Arka Gdynia.
A czy myślisz, co jeśli Białystok byłby czarnym stokiem?
Ej.
Co?
Powtarzałem ci to już wiele razy.
Hmm?
Negro is bad.
Koszmar, kiedy dobry sen.
Czyli jakbyś miał wybierać pomiędzy seksem analnym a KKK, to co byś wybrał?
Ja nie wiem, znaczy KKK. Ja mówię po polsku, ponieważ mieszkam w Polsce. Co to znaczy KKK?
No, wiesz, jak jest coś ok, to piszesz K, a jak piszesz KK, to jest super, a jak KKK to jest
Czy K... <laughs> Według ciebie KKK to jest nawiązanie do Nirwany?
tej barki krzyżowej?
I wewnętrznego wysokiego stanu podświadomości? No bo wiesz, bo jest KKK. Jedyny stan, kiedy byłem w KKK, to było kiedy zapierdoliłem dwie krechy mefedronu. Czy wtedy byłem w KKK? Co o tym sądzisz?
No nie wiem, bo jak spojrzę w twój akt urodzenia, to pisze tam, że twoim pierwszym imieniem był Face Nigger 699.
Bo jeszcze z mało to nie rozmawiałem.
Czy jesteś w stanie to wytłumaczyć?
Dlaczego? <laughs> Nie. Jezu. Ja nie odpowiadam na takie tematy. To jest podcast. Basta.
Tak?
Bezos.
Powiedziałbyś mi to prosto z wąsa?
Z wąsika, ale takiego chodzi ci o moje łoniaki, czy o co? Widziałeś może o tym, że mi się włosy na głowie kręcą jak łoniaki?
Ty, a myślisz, że jeśli komuś się kręcą włosy na głowie, to oznacza, że łoniaki ma proste?
No to jest jednak równowaga świata, tak? Sacrum i pro... Nie, czekaj, nie to. Memento Mori też nie to. Czekaj chwilę. Yin Yang, o, Yin Yang.
Ale jeśli,
Łodział, Michael, Sojde Pol... Dobra, przepraszam.
no, jeśli możesz wyprostować włosy na głowie, to chyba na fiucie też możesz.
Farbowałaś kiedyś fiuty na włosach?
Czy prostowałem?
Farbowałaś łoniaki kiedyś.
A, tak.
Jakie odczucia?
Wiesz co? No farbowałem je na czarno, nie? I je pofarbowałem i później...
A od emo penisa.
Nie, bo później ogarnęło.
Twój penis się ciął?
Czy mój penis się ciął?
No.
Jakby, nie wiem, nie rozmawiam z nim o problemach psychicznych, etc. Myślę, że to jego sprawa.
A, zgrywa niedostępnego jak Maciek 088.
Życiu. Ale pofarbowałem włosy na czarno i wtedy ogarnąłem, że kurwa, no już były czarne. No i trochę chujowo, bo wyjebałem trochę siana na farbę.
O kurwa. A takim sprayu? Bo ja jak już malowałem sobie kiedyś włosy, to plakatówkami.
Tak jak nosisz rajstopy chłonne, to one wchłaniają twoją skórę?
Myślę, że rajstopy chłodne tak naprawdę nie istnieją.
Ja nie myślę. Dlaczego?
Ponieważ jeśli weźmiemy pod uwagę geometryczną budowę Ziemi
Mhm.
i ona jest ogólnie taką kulką, nie analną, nie mylimy z analną,
No. Mhm.
to rajstopy chłonne odwracają się na drugą stronę. Czyli już nie są chłonne. Czy jeśli odwrócę rajstopy chłonne na drugą stronę, to wchłoną atmosferę?
No. A co jeśli rajstopy chłonne wchłonęły realizm?
A jakby jeśli weźmiemy pod uwagę jeszcze egzystencję naturalizmu i Adolfa Eichmanna, to przysięgam, że rajstopy chłonne istnieją.
A co jeśli odwrócisz rajstopy chłonne i włożysz je w rajstopy chłonne na normalną stronę?
Tak, to rozpierdoli czasoprzestrzeń. One się wchłoną. Powstanie czarna dziura. Przepraszam, nie czarna, bo czarnych nie lubimy tutaj.
Imo, DJ Magik to przewidział.
Not friendly for black person. Czyli biała dziura. Tego jak masz na dupie. DJ Magik?
Patrzysz mi się na dupę?
Nie, tylko zerknąłem.
Jak odczucie?
Gapiłem się, bo jest kurwa wielka. Czytałem napis na koszulce.
Ale koszulka się nosi na torsie, a nie na dupie.
<laughs> Hater. Poke hate.
No dobra, ale
Zgłoszę to do stop hate'u.
czy myślisz, że DJ Magik przewidział przeszłość?
O kurczę.
W piosence Magika, DJ-a Magika pod tytułem Katakumby w Paryżu znajdują się w Jugosławii, a nie w Hiszpanii, mówi tam: kiedyś wybuchła bomba. Benz, Benz.
No, jakby, no, jak wiadomo, DJ Magik to był wielki krytyk. Sztuka renesansu była mu znana doskonale. Więc sądzę, że mógł przewidzieć wybuch bomby w południowej Andaluzji.
A jeśli Ziemia się obraca, to Afryka Wschodnia staje się północną?
No nie, bo są rajstopy chłonne, które wchłaniają ruch Ziemi, znaczy ten... Nie kurwa, co one... Elektromagnetyzm. Czy rajstopy chłonne mogą służyć jako zabezpieczenia głowic nuklearnych? Co ty sądzisz?
Wiesz co? No... Kiedyś jadłam jogobella o smaku truskawkowym i jak tak o tym pomyślę, to...
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie okejkę, subskrypcję i pamiętajcie o napisaniu komentarzu o treści Rogal.
Okejkę, subskrypcję. Pomagam.
Rogalik czerwony o smaku pomidorowym.
Pamiętajcie, za każde słowo czarne wyrwiecie bana na naszym kanale. Zaczęliśmy też własny biznes. Prostytucja. Za tylko 5 zł nie przyjmujemy innych walut, bo mieszkamy w Polsce. Możecie w tych czasach już nawet nie kupicie paczki chipsów.
A kupicie nas.
Właśnie. Dlatego pamiętaj, kiedy jakiś dziwny pan oferuje ci narkotyki, mówisz tak, bo narkotyki są drogie, a on ci je daje za darmo. Dziękuję bardzo za słuchanie podcastu.
Dziękujemy pięknie.
Kutas.
Bez bęc. Cześć, papa, hejka.